Witam serdecznie na kolejnym wywiadzie z serii Global News, a dziś moim i Państwa gościem Adam Świerkowski, Defens 24. Witam cię serdecznie, Adam. Dzień dobry, Mateuszu, dzień dobry Państwu. Adam, zanim przejdę do pierwszego pytania, zachęcę Państwa oczywiście do odwiedzenia portalu Defens 24, ale oczywiście również do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube i do wsparcia nas na Patreonite. Jest z nami Adam, więc. Nie jest wielką tajemnicą, że porozmawiamy o broni pancernej. Adam, ponad rok wojny ukraińsko-rosyjskiej za nami. Jak przez ten okres zmieniły się polskie siły pancerne? Co wysłaliśmy Ukraińcom, ale co w zamian zyskaliśmy? No tak, jeżeli spojrzymy na ostatni rok, no to jest czas, można powiedzieć, olbrzymiej rewolucji, jeżeli chodzi o wojska pancerne w Polsce, ponieważ bardzo duże zaangażowanie w pomoc Ukrainie spowodowało, że Fundamenty, może tak powiedzieć fundamenty wojsk pancernych w Polsce zostały zachwiane i zostały przekazane na wschód. Ale może zacznijmy od początku. Jeżeli przyjrzymy się na stan z 24 lutego zeszłego roku, Polska posiadała od powiedzmy tego najgorszego typu, czyli T-72 w wariancie M, w wariancie M1. Przyjmijmy 318 sztuk, bo tyle w ramach zamówienia mogło być maksymalnie naprawionych i zmodyfikowanych. Kolejny typ sprzętu, jaki posiadaliśmy, to są czołgi PT-91 TWARDY, czyli 232 egzemplarze. Następnie Leopardy 2 w wersji A4 i wersja A4, która będzie później modernizowana do wersji PL, obecnie jest modernizowana 142 egzemplarze i 105 egzemplarzy czołgów Leopard 2A5. I tak, z tych 318, bieraz oko oczywiście, t 72 na Ukrainę dotychczas pojechało. Najprawdopodobniej coś koło 290, docelowo wszystkie. Zatem tutaj mamy do czynienia z typem czołgu, który po prostu z wojska polskiego w ciągu najbliższych miesięcy zniknie totalnie. I mówimy tutaj nie tylko o jednostkach liniowych, mówimy tutaj o rezerwie, o rezerwie sprzętowej, Agencji Mienia Wojskowego. Z tego co wiem, nawet były plotki, że niektóre czołgi pomnikowe nagle zniknęły i pojechały do zakładów na remonty. Przechodząc dalej, odnośnie PT-91 wiemy o przekazaniu Ukrainie 30, 60 czołgów, raczej tych 60 i planach wysłania kolejnej partii, zapewne następnych 30 egzemplarzy. Jeżeli chodzi o leopard 2 4 czyli z naszych 142 egzemplarzy, które mają być zmodernizowane do wariantu PL, na Ukrainę pojechało 14 sztuk, obecnie coś koło 45 wozów już jest w standardzie PL, możliwe, że 50. Pozostałe czołgi są w różnym stadium, w trakcie remontów i właśnie modernizacji do wariantu 2PL M1. No i 105 wozów w wersji 105 Leopardów 2A5. Tutaj pozostaje bez zmian. Czekamy na ewentualną modyfikację i modernizację. Adam, na pewno interesując się bronią pancerną, wchodziłeś też w temat tego, jak to wpłynęło, jaką opinię wśród żołnierzy wywołał ten transfer. Czy my rzeczywiście dziś mamy problem z powiedzmy szkoleniem żołnierzy? Oni dzisiaj pancerniacy nie mają z czego korzystać, czy jednak te uzupełnienia jakoś gdzieś tam sprawnie zostały przeprowadzone? Jeżeli spojrzymy ilościowo, no to uzupełnia, uzupełnienia jakie mamy teraz no to są zdecydowanie niewystarczające, ponieważ nie da się uzupełnić w ciągu jednego roku 300 czołgów ponad, które od tak po prostu wyszło z jednostek. Niemniej proces już się ten zaczął. Przeszkalamy nowych żołnierzy, nowych pancerniaków na k czy Abramsy w dwóch wariantach, więc nie jest najlepiej, nie jest... Jakoś super, ale po prostu z każdym rokiem będziemy yy, uzupełniać te rezerwy, jeżeli chodzi o ludzi, jeżeli chodzi o sprzęt. Miejmy nadzieję, ponieważ no, tutaj jeszcze wiele rzeczy jest w trakcie negocjacji, choćby właśnie zakup możliwe, że K2.pl czy kolejnych Abramsów. Adam, mieliśmy przyjemność się spotkać w Kielcach. Tam też była okazja porozmawiać z polskimi pancerniakami. Przejdźmy zatem sprawnie do tego, co, no, co nowego w polskiej armii się pojawi, bo stojące w Kielcach dwa obok siebie czołgi, mówię tu o czołgu Abrams i o czołgu K2, robiły duże wrażenie i o obie załogi tych czołgów wymieniały nam zarówno zalety jednej i drugiej maszyny. Przejdźmy może, zacznijmy może od... Yy, koreańskiej produkcji czyli o czołgu K2 jaka to jest maszyna jak ty ją oceniasz jako człowiek zajmujący się tą tematyką Tak no nasi pancerniacy można powiedzieć że przeskoczyli z Poloneza do BMW albo Audicy, jeżeli można tak to porównać ponieważ w wielu przypadkach przejście z 172 na K2 Black Panther to jest kosmos to jest totalny kosmos ponieważ te czołgi praktycznie nie mają ze sobą nic wspólnego, jeżeli chodzi o technologię. Tutaj jest przejście całkowicie nową erę. Z tego co wiem, nasi pancerniacy bardzo sobie chwalą celność prowadzonego ognia z czołgów K2, gdzie przy T-72M1 o takiej rzeczy można mówić zazwyczaj na papierze, ponieważ jest jaka jest. Sam czołg prezentuje się dobrze. Jest to nowoczesna maszyna, posiadająca bardzo dobre uzbrojenie, system kierowania ogniem wyposażenie dodatkowe, mogłaby mieć lepszy pancerz, zwłaszcza na bokach, z tego względu, że na nasze warunki ten czołg nie był produkowany, nie był konstruowany, dopiero miejmy nadzieję, że uda się to dostosować w wariancie K2PL, chociaż sami Koreańczycy też widzą potrzebę zwiększenia pancerza na bokach wieży i kadłuba. Jeżeli chodzi o mobilność, no to jest absolutna topka, podobnie jak Abramsy. Jedyna wada w sumie tych czołgów jeżeli już byśmy się mieli tak doczepiać, no to może tak kwestia, że one nie są jeszcze aż tak dobrze spolonizowane, jakby się chciało, po prostu, to, że nie jest to aż tak duży komfort jak w Abramsie, ale no przy T-72 komfort obsługi, komfort siedzenia w, w środku tego czołgu, no to jest bajka. Adam, na defensie czytałem pewien artykuł i, o, i o, o, ten, o ten właśnie tekst chciałbym się dopytać, bo my teraz zarówno w przypadku czołgów K2, czy Armatochałbic K9 mamy, za, mamy zapewnione przez pewien okres czasu wsparcie serwisowe Koreańczyków. Jak to wygląda, byśmy spojrzeli w przyszłość? Czy realnie już jakieś te umowy, te czołgi będą tutaj na miejscu serwisowane, czy polski przemysł zbrojeniowy skorzysta na tym zakupie? Bo na razie o tym trochę cicho. Tak, trochę cicho, ponieważ są to rozmowy bardzo mocno. Znaczy, biznes lubi ciszę, więc te rozmowy są prowadzone w sposób skryty. Nie ma za wiele informacji na ten temat. Widzimy kroki, które powiedzmy, że klarują kierunek, jaki polski przemysł będzie chciał obrać, jeżeli chodzi o sprzęt koreański. Póki co skupiamy się na serwisie, czy tutaj K2 będzie w Poznaniu serwisowany, K9 możliwe, że w Hucie Stalowa Wola, ewentualnie w fabryce Hanły, jeżeli taka powstania, z tego co wiem są takie intencje. W przyszłości będziemy chcieli oczywiście produkować jak największą ilość podzespołów, do tego w przypadku K9 no, produkujemy do kraba podwozie prawie, prawie to ten nacisk, prawie tożsame ale ulepszone pod nasze wymagania. W przypadku K2 możliwe, że przejdzie to także do produkcji seryjnej wariantu K2PL od chyba 300 egzemplarza, dwusetnego. Pierwsze egzemplarze K2PL przyjadą do nas z Korei. My będziemy produkowali troszeczkę w późniejszym czasie, jak oczywiście zakłady w Poznaniu, zarówno WZM, jak i Cegielski zostanie przygotowany do tego typu działań, ponieważ to trwa nie da się wybudować fabryki, fabryki nie da się przygotować dobrze hali produkcyjnej w przeciągu roku. Tutaj potrzeba sporo czasu, a pierwsze kroki w tym kierunku widzimy chociażby modernizacja obecnego zakładu w Poznaniu, czy właśnie budowa kompetencji w pozostałych jednostkach. Ile docelowo k ma znaleźć się w polskiej armii? Docelowo 180 egzemplarzy w wariancie GF, czyli gap filler, albo jak to woli po polsku zapchaj dziura a pozostałe 820 może być, maksymalnie 820 może zostać dokupiony w wariancie K2PL, chociaż mówi się tu, no tutaj w różnych miejscach, że może być możliwość zamówienia jeszcze bazowej wersji K2, ale to są tylko plotki. Przejdźmy zatem do amerykańskiej propozycji, czyli do czołgu Abrams. Jak on prezentuje się na tle koreańskiej maszyny? No, a Brahms, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa załodze przewyższa K2, z tego względu, że ma w pełni izolowany magazyn amunicji, zarówno w kadłubie, jak i w wieży, czyli załoga nie zostanie usmażona żywcem, jak w przypadku T72 na przykład, T72 czy K2, jeżeli doszłoby do wybuchu amunicji i zapalenia jej. Jeżeli chodzi o osiągi, mobilności jest podobnie, jeżeli chodzi o pancerz, mówiąc o wariancie FEP, Ciężko jest to nam określić z tego względu, że my sami nie wiemy, jaki tam pancerz jest. Ponieważ nie jest to taki sam wariant czołgu, jaki, otrzyma, jaki wcześniej używali Amerykanie. On jest dostosowany do naszych potrzeb. Co tam zostało zmienione, nie wiemy i pewnie się raczej nie dowiemy za szybko. Jeżeli chodzi o siłę ognia, będzie porównywalna z tego względu, że armata, mimo tego, że jest krótsza, posiada bardzo dobrą amunicję, do, bardzo dobrą amunicję Polska będzie kupować. Więc tutaj ta różnica będzie uzupełniona, jeżeli chodzi o mobilność, podobnie jak K2, podobnie jak Leopardy, Topka. Czyli my z Twoich słów wynika cały czas jednak pod względem amunicyjnym uzależnieni jesteśmy od naszych sojuszników, to samo w przypadku Amerykanów i Koreańczyków występuje, kupujemy zarówno u Koreańczyków i Amerykanów tą amunicję? Tak, mam nadzieję, że będzie produkowana ona w Polsce, ponieważ dotychczas produkowana amunicja do Leopardów, z tego co kojarzę, ona musi być chyba jednak certyfikowana pod Abrams i K2. Chociaż tutaj głowy nie dam, więc żeby zaraz się na Twitterku ktoś mi doczepił. Ale tak, no problem z amunicją będzie taki, że musimy ją produkować na masową skalę. Wcześniej, jeżeli chodzi o T-72 PT-91, byliśmy zależni także od naszego naszych powiedzmy poddostawców z zagranicy, z tego względu, że w Polsce nie była produkowana nowoczesna amunicja do armat kalibru 125 mm, co przyczyniło się do pewnego rodzaju śmieszków po stronie ukraińskiej, że właśnie tam nasze T-72 i PT-91 PT w końcu otrzymają nowoczesną amunicję, ponieważ wojsko raczej MON nie potrafiło tego ogarnąć przez wiele lat. Mm, hmm. Więc tak, póki co zamawiamy po prostu z zagranicy. Adam, a powiedz mi, bo na Twitterze sam o nim wspomniałeś, najczęstszym takim pojawiającym się jakimś powiedzmy memem czy anegdotą związaną z, polskim, z polską siłą pancerną jest to, że będziemy dysponować tak naprawdę czołga, trzema czołgami różnego typu. Jak to wpłynie w twojej ocenie na, na takie po prostu proste, proste rzeczy, czyli serwis, obsługę, czy nie prościej byłoby, żeby polskie siły pancerne składały się tylko i wyłącznie z jednego typu maszyn, mówię chociażby czy Leopardów, czy K2, czy wspomnianych Abrahamów? Tak, trzy typy czołgów, a tak na dobrą sprawę znacznie więcej, ponieważ zarówno K2 będzie w dwóch wariantach przez jakiś czas, a będą w trzech na dobrą sprawę. Leopardy w trzech, jak nie czterech pod wariantach, więc tutaj sytuacja jest jeszcze szersza jeszcze się mogło wydawać. Oczywiście znacznie lepiej byłoby posiadać jeden lub dwa typy wozów w ujednoliconym standardzie, ułatwiłoby to logistykę, zmniejszyło koszta. No tylko na ten moment yy, nie możemy sobie pozwolić na tego typu operacje, z tego względu, że skądś było uzupełnić yy, czołgi przekazane na Ukrainę. Leopardy posiadamy i to będzie typ taki uzupełniający. K2 i Abrams to są zakupy, rzeczy tak naprawdę gap filler, czyli po prostu uzupełnienie tego na teraz. W przyszłości obstawiam, że będzie ujednolicenie naszej floty czołgów do dwóch typów, czyli właśnie możliwe K2PL, i Abramsa, któreś wersji. Jak będzie w praktyce, zobaczymy, ponieważ tutaj jest kwestia otwarta i obie strony bardzo mocno chcą zachęcić Polskę do zakupienia swojego produktu. Jak to przełoży się na codzienną logistykę? Wszystko będzie zależało od tego, jaki będzie kontakt z producentem, jakie będą zdolności polskiego przemysłu w zapewnieniu serwisu ponieważ może być sytuacja, miejmy nadzieję, że nie, że się już nie powtórzy sytuacja z leopardami, gdzie wszystkie części, a praktycznie, no tak, wszystkie części były zamawiane z Niemiec, z Bundeswehry, ponieważ oni mieli zapasy nagromadzone tam przez lata i można było w tani, szybki sposób zakupić część X. Polska w tym czasie miała sobie zapewnić serwis do leopardów, zwiększyć swoje zdolności w tej kwestii. To zostało zrobione ze znacznie większym niż zakładano. Opóźnieniem, co spowodowało, że były problemy z zapewnieniem części zamiennych do leopardów. Co wymusiło właśnie modernizację wariantu 2-4 do wariantu PL, czyli unowocześnieniu podzespołów, a tak naprawdę ich wymienieniu, ponieważ starych podzespołów nie było. Dzisiaj Ukraina odczuwa to na swojej własnej skórze, ponieważ wiele czołgów Leopard 2-4 nie dość, że było w tragicznym stanie, to jeszcze trzeba było czekać naprawdę długie tygodnie na dostarczenie części, których się już nie produkuje. Adam, zakładamy taką optymistyczną wersję, że te wszystkie zamówione maszyny zgodnie z terminami docierają do polskich sił zbrojnych. Jak to nas będzie stawiać na tle takiej światowej geopolityki? Czy rzeczywiście będziemy taką potęgą pancerną w tej części Europy, czy może będziemy jak w jakiejś czołówce na świecie? Jeżeli się wszystko spełni według założeń, jeżeli polskie wojsko otrzyma te pojazdy, otrzyma do nich amunicja, przemysł będzie miał zapewnione do nich dojście, będzie zapewniony serwis, że czołgi te rzeczywiście będą służyły nawet jakieś tam malutkie części, oczywiście, w rezerwie sprzętowej, no to rzeczywiście Polska będzie, jeżeli chodzi o Europę, potęgą pancerną. Jeżeli chodzi o świat, również będziemy w czołówce. Będziemy posiadali, no załóżmy nawet te tysiąc czołgów, nawet te tysiąc nowoczesnych czołgów, no to możemy się porównać choćby z Niemcami, których tych czołgów nawet 400 nie mają. No to, rzeczy, no to rzeczywiście. No bo tak naprawdę to, yy, tak, no rozumiem Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny. Kto tam jeszcze gdzieś się na, na, na czołówkę? Yy, Indie, chodzi? pewnie Pakistan. Tylko, że w tym przypadku zarówno Indii, jak i Pakistanu, no tam mamy do czynienia z bardzo dużą ilością czołgów przestarzałego typu. Jednak, no jak pokazuje wojna, czasem jakością jest po prostu ilość. No jasne, że tak. Adam, ja jeszcze zapytam o czołgi, o których wspominałeś na początku, czyli te nasze twarde te T-72. Masz jakieś informacje, jak one sprawdzają się na Ukrainie? Czy większość z nich jest powiedzmy maszynami bojowymi, czy gdzieś tam jednak poszło na żyletki jako zamienniki do, do, do części? Informacji za wiele nie mam, jeżeli chodzi o takie podatkowe, poza tym, co widzimy na w social mediach, gdzie dostajemy informacje od Ukraińców. Nasze czołgi były bardzo mocno cenione na początku, ponieważ, po pierwsze, były dostarczone w dużej ilości. Dwa, w wielu przypadkach te 72 już były po remontach i po modyfikacjach, czy tutaj otrzymały nowoczesną optykę, dzięki której Ukraińcy byli w stanie zyskać przewagę nad, wydawać by się mogło, znacznie nowocześniejszymi rosyjskimi czołgami. I Ukraińcy dzięki temu mogli prowadzić swoje działania skuteczniej, pokonując, wydawać by się mogło, tego Goliata. Z wiadomej opowieści. Jeżeli chodzi o twarde informacji póki, za, póki co za wiele nie mamy z tego względu, że raz poszło ich 30-60 sztuk. Raczej czołgi te po prostu biorą udział w masowych atakach, próbujących przełamać rosyjskie pozycje. Tutaj informacji za wiele nie ma, one nie miały jeszcze okazji wykazać aż tak bardzo. Z drugiej strony sam fakt posiadania przez te czołgi pancerza reaktywnego naszej produkcji rawa. Powoduje, że są znacznie bardziej odporne na wiele typów amunicji kumulacyjnej, względem tego, co Ukraińcy dotychczas posiadali i względem tego, co Ukraińcy będą dostawać. Bo tutaj warto pokazać, że najbliższe dostawy na Ukrainę, jeżeli chodzi o czołgi, to są głównie Leopardy 1, czyli pancerz papierowy, który jest w stanie zniszczyć zwykły gratnik przeciwpancerny, trzymany przez choćby, nie wiem, takiego piechura na dwutygodniowym szkoleniu w postaci mnie. A w przypadku PT-91 ten poziom ochrony jest znacznie większy. Ale jeżeli tak podsumowując, no to ogólnie Ukraińcy są z naszych czołgów raczej zadowoleni. Nie ma powodu do narzekań. Część czołgów na pewno trafiła na żyletki, ponieważ była przekazywana z różnego rodzaju rezerw sprzętowych, więc możliwe, że one były po prostu pchane jako takie źródło części zamiennych, co jest rzeczą normalną, ponieważ Ukraińcy sobie z tego Potrafią naprawdę fajne rzeczy złożyć, i to nie tylko jeżeli chodzi o czołgi, jeżeli chodzi o rakiety, a tam, jak wiadomo, elektronika ma swoje, ma swoje granice wytrzymałości po latach. Wiesz, mam jeszcze do Ciebie na koniec jedno pytanie, bo no, chyba warto je zadać w kontekście broni pancernej i tego co dzieje się u, u naszego wschodniego sąsiada. Dużo można przeczytać o zakładach Excalibur w Czechach, teraz informacja, że Litwini gdzieś tam biorą się za serwis ukraińskich czołgów. Czy my jako polski przemysł obronny zyskaliśmy na tym, tutaj te ukraińskie czołgi są gdzieś modernizowane, serwisowane, czy czerpiemy z tego jakieś korzyści? Tak, czerpiemy korzyści z tego. Nie aż tak medialnie jak Czesi albo Litwini, mogłoby się wydawać, ale tak, są te, są te korzyści finansowe. Ukraińcy u nas serwisują oczywiście czołgi T72, które przekazywaliśmy, więc one wracają praktycznie do domu nas znowu na remont. Yy, dodatkowo czołgi T64, na które umowa została podpisana już jakiś czas temu. Podobnie Leopard 2-4, które do Polski, z tego co wiem, przynajmniej 6 sztuk trafiło jest zremontowanych. Jeżeli chodzi o modernizację, tego nie wiemy, ale wypada podobnie w przypadku Czechów, ponieważ oni też mieli być odpowiedzialni za modernizację wycofanych dawno z użytku T64, a póki co nic nie wiemy, czy taka modernizacja następuje, czy tylko jednak to się ogranicza do szybkiego remontu, drobnych modyfikacji i wysłania dodatkowo na front. Tutaj informacje pewnie dostaniemy za jakiś czas. No to miejmy nadzieję, że polski przemysł korzysta na tym jak najbardziej, bo ma, przynajmniej w mojej prywatnej ocenie mam, mam wrażenie, że inni potrafią się tym nieco bardziej chwalić. Tak, mam wrażenie, że u nas jest tak, wiesz, wszystko po, po cichu robione, nie, nie, nie do końca to dociera do społeczeństwa, które też przecież oczekuje jakichś po prostu pozytywnych informacji w zamian za tą pomoc, którą Ukrainie wysyłamy. Adam, bardzo Ci serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Państwa gorąco odsyłam, jeżeli interesujecie się bronią pancerną na media społecznościowe Adama Świerkowskiego i oczywiście do odwiedzenia Defense24. Zachęcam ponownie do zasubskrybowania kanału i wsparcia nas na, na Patronite a moim i państwa gościem był Adam Świerkowski. Dziękuję bardzo.